Siema! Zakończyła się pierwsza runda turnieju w Krakowie. Tak jak wam wspominałem wcześniej, czy to w filmach, czy to na społeczności, właśnie zaczyna się Cracovia. Także od dzisiaj przez kolejne dziewięć dni do czwartego stycznia będę wam dawał znać, jak mi idzie. E, także dzisiaj miała miejsce pierwsza runda. E, grałem z bardzo silnym zawodnikiem, mistrz FIDE dwa tysiące trzysta czterdzieści osiem, Michał Koziorowicz. Taka ciekawostka, grałem z nim trzykrotnie na Chess kropka comie, bo sobie sprawdziłem. Raz wygrałem ja, raz wygrał on, raz zremisowaliśmy. Także zdawałem sobie sprawę z tego, że jest to zawodnik jak najbardziej w moim zasięgu. E, natomiast, no wiecie, no dużo, sto pięćdziesiąt oczek rankingu więcej. Ja aktualnie mam najniższy ranking od dwóch lat, także na Cracovii będę grać z lepszymi, będę starał się odbijać. Dzisiejsza partia była giga zwariowana, jest godzina dość późna, jak to nagrywam. Jeżeli jakieś techniczne rzeczy wam się tutaj nie podobają, wiem, że tam światło świeci, ale nie mam co z tym zrobić, to dawajcie znać. Następnym razem postaram się poprawić. Natomiast przechodzimy już do partii. Pierwsze partie mają to do siebie, że nie ma czasu się przygotować. O godzinie szesnastej zaczynaliśmy grać, o godzinie czternastej trzydzieści dopiero wiedziałem, z kim się mierzę, także rzuciłem sobie szybko okiem, co on gra, ale nie było to takie pełne przygotowanie, więc zdecydowałem się, że będę grać to, co umiem najlepiej, a przynajmniej tak mi się wydawało. I zdecydowałem się zagrać obronę sycylijską. To jest też fajne i miałem takie przemyślenia podczas partii, że fajnie, że nawet z tymi lepszymi nie boję się grać agresywnie. Czasami kończy się to lepiej, czasami kończy się to gorzej, ale jednak obrona sycylijska to jest, wiecie, pójście na noże z oponentem. Także skoczek F trzy, E sześć. No i tutaj widziałem na szybko, że przeciwnik albo gra D cztery i idzie w taki wariant, gdzie w pewnym momencie tutaj skoczek C trzy, skoczek tu, tu, yy, gra przez G trzy. Tutaj byłem w miarę przygotowany, myślę, że ten wariant znam dość dobrze. Natomiast widziałem, że czasami przeciwnik gra przez G trzy i na to zdecydował się tutaj przed, yy, zagrać w partii. Także zagrałem tutaj skoczek C sześć, goniec G dwa, skoczek F sześć, skoczek C trzy. No i teraz, gdy przeciwnik nie gra jakoś agresywnie w debiucie, to zazwyczaj dobrze jest w jakiś sposób uderzyć w centrum, przynajmniej to mi przyświecało. Poza tym znałem w miarę wariancik. Yy, dlatego tutaj zdecydowałem się zagrać ruch D pięć. I jeżeli przeciwnik nie zareaguje, no to wisi mu pionek. Jeżeli przepcha, to ja wracam sobie skoczkiem na D siedem i on ma po prostu takie, wiecie, nieprzyjemne problemy, jeżeli chodzi o obronę tego pionka. Także wiedziałem, że tu nastąpi bicie, bicie, D cztery. No i tutaj zazwyczaj bije się to i ja też na to się zdecydowałem. Nie chcemy grać jakoś bardzo na spokojnie, bo przeciwnik zagra goniec E trzy, wesprze to centrum, lepiej jest od razu to walnąć. Nastąpiło skoczek D cztery i goniec G cztery. I tutaj w miarę miałem ogarnięty wariancik, wiedziałem, że w ten sposób powinno się grać. Idea tego ruchu jest taka, wyprowadzamy figurę stępem.
Jak nastąpi F trzy, to tym gońcem wracamy i pionek na F trzy już się nie cofnie, nie? Czajcie, to głupie by było trochę. Oczywiście to jest jeden z wariantów, leci on w ten sposób, że tutaj, tutaj, potem ja sobie robię roszadę, raczej czarne nie mają problemów. Dlatego przeciwnik zagrał główny ruch, czyli hetman D trzy i to, co ja pamiętałem z mojej nauki tegoż debiutu, że tutaj ruchem jest goniec C pięć. Także zagrałem go dość szybko, chwilę się zastanowiłem, zagrałem goniec C pięć i wiedziałem, że tutaj najlepszy ruch to jest hetman E trzy. I chodzi o to, że ja teraz, pomimo tego, że przeciwnik wchodzi pod związanie, ja sobie wracam skoczkiem, przeciwnik, nie wiem, robi roszadę, ja robię roszadę, no i potem to mnie, związanie jest trochę nieprzyjemne. Natomiast przeciwnik zagrał skoczek B trzy i zaskoczyłem się, by zostałem zaskoczony, ponieważ nie do końca wiedziałem, co tutaj robić. W sensie, na dobrą sprawę, no to zauważcie, grozi mi bicie. Jeżeli ja sobie tutaj gdzieś odejdę, no to przeciwnik zrobi roszadę, będę mieć problemy z pionkiem. Także moja idea była taka, ok, zagram hetman E siedem. I teraz jak przeciwnik zdecyduje się zagrać na przykład goniec E trzy, no to ja tutaj mogę myśleć, czy D cztery wchodzi, czy będę chciał to zbić, czy zagram skoczek B cztery, mam dużo możliwości. Natomiast to, co przeciwnik ym, miał w planach, to tu w ogóle taka ciekawa sytuacja. Przeciwnik wyszedł do toalety, wrócił i bardzo szybko zagrał królem na linię F. Trochę znajome, ale powiem wam, patrzcie, jaki ja mam czas. Godzina dwadzieścia jeden, natomiast, bo oczywiście to jest tempo klasyczne, więc mam godzinę i dwadzieścia jeden minut. Natomiast po nas, nad następnym ruchem myślałem bardzo długo, no bo nagle zdałem sobie sprawę z tego, że mam trochę tutaj kłopotów. To znaczy to jest pozycja tego typu, że muszę grać, przynajmniej tak by się chciało powiedzieć, muszę grać agresywnie, ponieważ przeciwnik ma króla na F jeden, więc yy, ma tego króla osłabionego, powinienem go atakować. Więc pierwsza rzecz, jaką liczyłem, czy warto jest tutaj zagrać D cztery. Ale jakoś mi się to nie podobało, no bo stwierdziłem, że nawet jeśli przeciwnik tego nie zbije, yy, tylko sobie gdzieś odejdzie skoczkiem, no to mój goniec zawsze będzie strzelał w tego pionka. Ale jak nie zagram D cztery, no to co innego. Jeżeli zrobię sobie roszadę, nie podobało mi się to, że przeciwnik permanentnie ma groźbę goniec G pięć z dalszym biciem na D pięć. I nie wiedziałem, co tutaj zrobić. Więc myślałem, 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 naprawdę tutaj policzyłem kupę wariantów, no i koniec końców zdecydowałem się na ruch H sześć. I wiedziałem, że jest to albo ruch mądry, albo ruch totalnie głupi. Dosłownie w tym momencie sobie tak myślałem, że jeżeli ja czegoś tutaj, jak ja coś tutaj przeoczyłem, to pewnie przegram, nie? No bo wisi mi to, yy, może przeciwnik kiedyś tutaj zbije, yy, i tyle. Ok, yy, natomiast policzyłem dobrze, że po ruchu skoczek bije D pięć, ja mogę to zbić. Jeśli przeciwnik teraz zdecyduje się zbić hetmanem, no to dostaje mata. Jak zdecyduje się zbić gońcem, to ja tutaj planowałem zrobić roszadę. Atakuję. Jeśli przeciwnik na to nie zareaguje albo obroni, to ja to biję, biję i przeciwnik znowu dostaje mata. Także to wszystko miałem policzone, widziałem, że nie oddaję tego pionka, że ten pionek po prostu jest pionkiem zatrutym. I tutaj podczas partii najbardziej chyba obawiałem się albo bicia, albo ruchu goniec D dwa, że wiecie, tutaj będzie zawsze groziło wieża E jeden. Okazuje się, że przeciwnik zagrał dobrze, nastąpiło bicie Bicie. No i mamy taką pozycję. Przeciwnik zagrał tutaj ruch hetman E trzy i ja się bardzo mocno ucieszyłem, bo wiedziałem, że teraz już nie będzie problemów. To, czego ja się obawiałem, a może nie tyle, że obawiałem, co nie byłem do końca przekonany, to czy przeciwnik może to zbić. I jak ja to zbiję, przeciwnik to zbije, planowałem tutaj zbić na C dwa. Yy, widziałem, <laughs> że mogę zagrać najlepszy ruch, tylko wieża D, wieża D osiem, poświęcić hetmana, żeby dać mata, tylko problem jest taki, że nie wiedziałem, co po hetman E cztery. Według komputera wracam sobie i ta pozycja jest dla mnie spoko. Ja oczyma wyobraźni widziałem goniec E trzy i nie do końca mi się to podobało, natomiast to wszystko faktycznie miałem policzone i skoczek D pięć tu nie jest najlepsze. Przeciwnik zagrał hetman E trzy. Innym ruchem, którego trochę się obawiałem, było goniec D dwa, ale komputer mówi, że niesłusznie. Według komputera najlepsze to w ogóle jest H trzy, ale to jest zupełnie losowe, więc hetman E trzy. Łobu dubu, łobu dubu. No i pierwszy krytyczny moment w partii. Ja tutaj dość mocno się znowu zastanawiałem i nie do końca byłem przekonany. Miałem dwie idee i bardzo mocno chciałem, żeby jedna z nich zadziałała. I tą ideą jest zagranie ruchu D cztery. Bardzo mocno chciałem, żeby to działało, bo teraz wymuszam bicie, przeciwnik bije, no i oddałem pionka. Ale przeciwnik ma bardzo mocno osłabione białe pola. No i pierwsza rzecz, którą te, te, to nie stało jak coś. <clears throat> Natomiast pierwszą rzecz, którą liczyłem, goniec F trzy. No i teraz jak przeciwnik odejdzie, ja zagram skoczek G cztery, wszystko jest super, przeciwnik praktycznie nie ma jak bronić tego pionka. Jak zagra H trzy, ja nawet mogę zrobić długą roszadę, jak przeciwnik zbije, to ja biję, jak przeciwnik odejdzie, mogę to zbić, wchodzę wieżą, wszystko spoko, tylko problem, niestety, w całym tym wariancie jest taki, że po goniec F trzy przeciwnik ma wtrącenie. I jak ja tutaj odbiję, przeciwnik najpierw daje szacha, ja sobie odchodzę, odchodzi wieżą, do tego momentu doliczyłem i zdałem sobie sprawę, że tutaj nic nie mam, a przeciwnik w następnym ruchu zagra wieża E trzy i tyle. Także liczyłem tutaj dość mocno, jak widzicie, to co widać w partii, to jest ułamek tego, co faktycznie się dzieje. No ale stwierdziłem, okej, no to robię długą roszadę. Po partii rozmawiałem z Michałem, mówił, że no przeoczył zupełnie, że ja mogę zrobić roszadę. Wiecie, tyle się działo przez te trzynaście ruchów, że przeciwnik zapomniał, że ja w tej pozycji mogę zrobić roszadę. I problem dla niego jest taki, że teraz on chciałby wejść na pole D cztery. A, i zagrał ruch skoczek B pięć. I jeżeli ja tutaj zagrałbym A sześć i on wejdzie tutaj, no to ja mam ze strategicznego punktu widzenia totalną lipę. Pole D cztery jest zablokowane, przeciwnik ma parę gońców i tak dalej, i tak dalej. Ale ja widziałem, że mogę zagrać ruch D cztery teraz. I teraz od, u oponenta są kłopoty. Bo po pierwsze, jeśli przeciwnik zdecyduje się zbić pionka, no to kłopot jest taki, że ja nie odbijam tutaj, bo tracę, tylko mogę zbić tu. I okazuje się, że ten goniec, hops, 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 wszystkie te pola są yy, zajęte, natomiast jak on sobie wróci, to gram E dwa z dalszym wieża D jeden i matem.
Także to wszystko było policzone. Kupa liczenia była, ja byłem zadowolony z tej partii, z tego względu, że jakkolwiek ona się nie zakończyła, to wiedziałem, że po prostu dużo liczyłem, że to jest spoko, że nie odstaję jakoś bardzo od zawodnika dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt. Przeciwnik tutaj zagrał goniec F cztery, ale ja gram G pięć. No i wariant, który ja liczyłem jako główny, to to, że tutaj nastąpi skoczek D sześć. Ja odejdę królem, przeciwnik zbije tu, ja zbiję, przeciwnik zbije, e, ja to sobie odbiję, no i taką pozycję, no stwierdziłem, że jest dla mnie dużo lepsza i faktycznie jest praktycznie wygrana. Mam dwie lekkie figury w zamian za wieżę, gitara siema, pionek na C dwa jest słaby, zaraz zagram skoczek B cztery, zaraz zagram goniec F pięć i tego pionka nie obroni. Przeciwnik również to widział i wydaje mi się, że ruch G pięć też był takim ruchem, którego on nie widział, a może celowo zdecydował, że najpierw zagra na F cztery, potem sobie wróci. No i okej, i mam fajną pozycję. Wiedziałem, że tutaj jest git. Jego goniec jest fajny, ale on nigdy nie może mi tutaj strzelić, bo jego białe pola będą fatalne. Jego skoczek zawsze może być przegoniony poprzez ruch A sześć na A trzy. Jego goniec nic nie robi, mój pionek bardzo mocno go kontroluje, więc tutaj chwilę się zastanowiłem, stwierdziłem, no dobra, nie no wieża, która nic nie robi na H osiem, yy, wchodzi na E osiem. Tutaj liczyłem i też z Michałem porozmawiałem po partii, czy D trzy tutaj było sensowne, ale mi się to nie podobało, bo po biciu, jak nastąpi bicie, no to jakiś goniec C trzy jest to związanie. Dlatego zdecydowałem najpierw zagrać wieżą tutaj, nastąpiło F trzy, tutaj i przeciwnik tutaj zagrał bardzo dobry ruch, a przynajmniej tak nam się wydawało obu, H cztery. Bo jak przeciwnik tutaj będzie stał w miejscu, no to wiecie, problemy z tym pionkiem, kiedyś może zagram D trzy i tak dalej, i tak dalej. Ale przeciwnik zagrał H cztery, no i ja mam trzydzieści dwie minuty, liczyłem tutaj długo. Okazuje się, że mam jeden ruch, który wygrywa. Pierwsza rzecz, którą liczyłem, to było zagranie goniec C dwa. Doliczyłem taki wariant. Łubu-dubu, goniec D trzy, przeciwnik odchodzi, goniec bije, tutaj wymieniło się, ja co prawda mogę wejść wieżą, ale stwierdziłem, kurczę, no przeciwnik kiedyś tutaj odejdzie, być może to zbije, jego wieża się uaktywni, ops, zły przycisk, jego wieża się w tej pozycji uaktywni i tak dalej, no lipa. E, więc nie do końca mi się to podobało. Druga idea, jaką miałem, to zagrać tu i jak tutaj, to zagrać skoczek D pięć. I jak przeciwnik tutaj zbije, gram goniec D trzy, zdobywam figurę w zamian za takiego silnego pionka, ale stwierdziłem, że w zasadzie no to w tym momencie niczym mu nie grożę ruchem skoczek D pięć. E, dlatego stwierdziłem, dobra, to gram skoczek D pięć. I tutaj to jest też ciekawe i też pokazuje, jakimi no, marnymi ludźmi jesteśmy po prostu jako szachiści. Niezależnie od tego, czy mamy dwa sto osiemdziesiąt osiem czy dwa trzysta pięćdziesiąt, ponieważ po, jak zagrałem skoczek D pięć, widziałem po mowie ciała przeciwnika, że kurde, no dobry ruch, nie? Że fajny ruch znalazłem, bo teraz jak przeciwnik zbije, no to ja znowu mogę wejść tutaj, mogę zagrać tu, mogę to odbić, mam dużo możliwości i że tak jakby utrzymuję presję w tym, co się w tym wszystkim, co się dzieje. Okazuje się, że skoczek D pięć było słabe. Ja tutaj zaczynam i wygrywam. Muszę znaleźć ruch D trzy.
I teraz ja to widziałem, w sensie tak sobie myślałem, nie, że okej. Okay. I problem jest taki, że jak przeciwnik to zbije, to ja biję tutaj. Jak przeciwnik zbije tutaj, ja biję tutaj i praktycznie nie ma obrony przed wieża D jeden. No i są kłopoty. Co ciekawe, skoczek C trzy wcale go nie ratuje, ale musiałbym zobaczyć coś bardzo dziwnego, ponieważ w tym momencie ruchem, który wygrywa, jest zagranie ruchu B pięć. Chcę po prostu zagrać B cztery i udusić przeciwnika. No trudne do znalezienia, trudne do znalezienia, e, <clears throat> więc nie znalazłem tego, zagrałem skoczek D pięć, dalej mam przewagę. Łobudubu, łobudubu. Okazuje się, że trochę dokładniejsze było zbicie tutaj, żeby tego gońca ustawić jeszcze na D trzy, potem ewentualnie odbić. E, natomiast ja odbiłem wieża E jeden, e, znowu miałem multum możliwości, mogłem zagrać skoczek E trzy, co wydawało mi się sensowne, bo teraz jak przeciwnik zbije, ja odbiję, to jest spoko, aczkolwiek nie do końca byłem przekonany, co ja mam zrobić po tym ruchu. Według komputera należałoby zbić na C dwa, przeciwnik bije, bije tu i że to jest jakaś super pozycja dla przeciwnika. To wszystko. Aha, bo wieża D osiem i wchodzę. Także to było dość trudne do znalezienia. Ja zagrałem trochę bardziej na spokojnie, zbiłem, przeciwnik odbił i zagrałem sobie ruch F sześć. I moja idea w mojej głowie była taka. Nadal przeciwnik ma problem z ruchem, z pionkiem na C dwa. Jeśli zdecydowałby się na przykład ruch, zagrać ruch goniec H trzy, co wydaje się sensowne, to wariant, który ja policzyłem i okazuje się, że jest to pierwsza linia komputera, to tutaj zagranie A sześć. I teraz wy-, wyganiam przeciwnika, no i mogę albo dać szacha, albo jechać B pięć, potem, wiecie, ten skoczek zawsze będzie unieruchomiony, ja zawsze mam możliwości zagrania tutaj i tutaj. Ym, natomiast przeciwnik zagrał C trzy i mi podczas partii wydawało się, że tutaj coś musi być. Zbiłem dość szybko, tutaj kilka ruchów wykonałem szybko, skoczek B cztery, no i zauważcie, kłopoty. Jakieś szachy tutaj, jakieś szachy tutaj. Przeciwnik ma w zasadzie jeden taki ruch, który mu utrzymuje remisową pozycję, tym ruchem jest skoczek E cztery. No i właśnie tutaj taka ciekawa poza, że nie do końca wiedziałem, co zagrać. Liczyłem różne kombinacje, typu zagram skoczek D trzy, przeciwnik zagra tutaj, może mogę dać szacha. Jak przeciwnik zbije, ja biję. Przeciwnik odchodzi tutaj, no i ja to, co liczyłem, to ruch goniec E cztery. Natomiast problem jest taki i zobaczyłem to na końcu, że przeciwnik może tym gońcem sobie gdzieś odejść i koniec końców tracę figurę. Także tutaj kupę rzeczy musiałem policzyć. Nie chciałem bić też tutaj, ponieważ stwierdziłem, że wiecie, goniec C trzy, jak ja sobie odejdę, przeciwnik zbije tu, zbije tu, mogę mieć kłopoty. Dlatego zdecydowałem się zbić, zbić i zagrać skoczek D E pięć. I przechodzimy do kolejnej fazy partii. dwadzieścia siedem ruchów za nami, obaj już jesteśmy poniżej pewnego czasu. Przeciwnik ma siedemnaście minut, ja mam dziewięć minut. Trzeba grać już trochę szybciej. Do kontroli jest trzynaście posunięć. Po czterdziestym ruchu dostaniemy kolejne trzydzieści minut, żeby się zastanowić. No i moja idea była taka. Idealna pozycja, jaką chciałbym osiągnąć, Po ruchu na przykład goniec C trzy, to jest coś takiego, że przeciwnik mi zbije. Chcę mieć taką pozycję i tę pozycję na spokojnie mogę grać przez kolejne sto ruchów i tego nigdy nie przegram. Przeciwnik nie może ruszać się w ogóle pionkami, a ja potencjalnie mam silnego skoczka, mój król gdzieś tutaj podejdzie, mogę przeciwnika smyrać. Prawdopodobnie komputery by ze sobą to zremisowały, natomiast z ludzkiego punktu widzenia jestem tutaj gitem. Ale oczywiście przeciwnik tego nie musi bić. Przeciwnik zdecydował się zagrać goniec H trzy. No i tutaj znowu musiałem liczyć, mając mało czasu na zegarze. Wariant, który ja policzyłem, nie zagrałem tego koniec końców, to czy ja tu mogę zagrać G cztery? Przeciwnik oczywiście zbija, ale ja zbiję, ale przeciwnik zbije, ale ja zbiję, ale przeciwnik odejdzie, ale ja zagram tu, mam figurę więcej. Ale okazuje się, że po ruchu król F trzy, no <clears throat> nie mogę już tego wygrać. Przeciwnik odejdzie tutaj, nawet jeżeli zobaczymy sobie taką pozycję, że wiecie, tutaj, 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 tutaj i król E sześć, no to ja tego nie wygram. Już abstrahując od tego, że w tym momencie przeciwnik może zbić w ten sposób, no i wiecie, no nie wiadomo, czy ja to jestem w stanie utrzymać. Prawdopodobnie prosty remis, bo jego król będzie daleko, ja kiedyś zbiję tego pionka, yy, ale wiecie, nie było to proste, więc to wszystko policzyłem. Cieszę się, bo mówię, mało czasu, a na pierwszy rzut oka po ruchu G cztery zdobywamy figurę, co nie? Więc zagrałem król C siedem, logiczne. Król F dwa. Król tu. Tu. I znowu, trudna decyzja przede mną, bo zauważcie, ja w tym momencie mogę zagrać ruch wieża bije C trzy. I teraz jak przeciwnik zagra, ja mogę zagrać ruch G cztery. Przeciwnik zbije, zbije. Mam kilka minut na zegarze, oceń tą pozycję, Tomeczku. Masz dwa skoczki w zamian za wieżę. Yy, I według komputera to jest oczywiście zero zero zero. Wiecie, komputer to jest ten pogromca uśmiechów dzieci i niszczyciel dobrej zabawy, ponieważ no, zero, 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 spoko. Natomiast z ludzkiego punktu widzenia ja nie byłem przekonany, ponieważ oczyma wyobraźni tak stwierdziłem, no okej, jak ustawię sobie dwa skoczki tutaj, czyli wiecie, no tu powiedzmy królem podejdę tak, on sobie podejdzie tu i tu, jak ustawimy taką pozycję, to teoretycznie Yy, fajnie, no bo on nie ma jak mi niczego atakować. Ale potencjalnie istnieje szansa, że przeciwnik zagra jakoś wieżą tutaj, walnie tu i przegram. A jak ja sobie odejdę, przeciwnik podejdzie królem, mogą być kłopoty. Także tutaj poprawnie oceniłem, że nie ma sensu i odszedłem sobie po prostu wieżą. Ale przeciwnik teraz gra goniec F pięć. Yy, więc ja dałem szacha, król F jeden i zagrałem wieża C dwa. I tutaj zdałem sobie sprawę z tego, że wypuszczam, że niestety wiedziałem, że cały czas stoję dużo lepiej, ale teraz nie do końca wiadomo, co robić. Wariant, który ja policzyłem, to, że po wieża H sześć mam bardzo fajną ideę, a mianowicie mogę zagrać ruch B pięć. To miałem policzone. I że po biciu gram B cztery. I teraz przeciwnik musi dobić, ja to biję, ale nie ma jak bronić tego pionka na koniec, koniec końców. I o, wiecie, koniec, mogłoby powstać coś takiego, że tu król B siedem, tutaj, tutaj. Dotąd mniej więcej policzyłem, że w, powinno być w porządku. Ej, ale pewnie przeciwnik miał jakieś tam wzmocnienia, natomiast przeciwnik tutaj zagrał giga dokładny ruch, a mianowicie wieża H siedem.
I teraz zdałem sobie sprawę, że tak łatwo nie jest. Muszę odejść królem. Jak odejdę tutaj, to przeciwnik wcale nie bije tego pionka, tylko zbije mi na B siedem i jest dętka w krzokach. To może mi wisieć. W którymś momencie przeciwnik odda gońca. Yy, no wiecie, no ciekawe, ciekawe. Zagrałem więc król B sześć, ale teraz jak przeciwnik zagra wieża H sześć, to ja nie mam możliwości zagrania B pięć. Więc tutaj zamykam oczy, idę królem. Król to jest figura, która może mi tutaj jeszcze zagwarantować utrzymanie w tej partii. Wieża F sześć. Mam pionka mniej, ale mogę zagrać skoczek C cztery. Teraz przeciwnik nie może na przykład zagrać B trzy, no bo odejdę tu, zdobywam figurę. A jak nie odejdzie, no to straci tego pionka. Więc przeciwnik zagrał E pięć. I teraz okazuje się, że to, co ja powinienem zrobić, to zagrać ruch skoczek E trzy. I to remisuje. Ponieważ jak on odejdzie tutaj, to mam taki, wiecie, cały czas gościa szachuje. Natomiast gdy w tym momencie on odejdzie na G jeden, to ja nie widziałem. Ja dotąd doliczyłem i stwierdziłem, ok, tu nic nie ma. Okazuje się, że według komputera ta pozycja to jest remis. Ja w ogóle to przeoczyłem, ale nawet w tym momencie ja nie byłbym taki pewien, ponieważ wiecie, przeciwnik ma pionka, który jest niedaleko pola przemiany. Yy, więc to wszystko musiałem policzyć. Miałem kilka minut na zegarze, więc zagrałem szach. Tu, no i po prostu biję pionka. Tylko to, czego ja nie doceniłem niestety w tym momencie, to to, że przeciwnika gońce bardzo mocno mogą się tutaj rozstrzelać. Wcześniej, jak sobie cofniemy pozycję, nie wiem, do ruchu takiego, no to te gońce są blokowane przez pionki, nie? Jak goniec jeszcze był tutaj. Natomiast w pozycji, która miała miejsce w tym momencie, to jego gońce są dość mocne. Nastąpiło więc goniec E cztery, no i okazuje się, że w tym momencie ja mam tylko jeden ruch, który utrzymuje mi remis. Według komputera każdy inny przegrywa i tym ruchem jest zagranie ruchu skoczek D cztery. Ja to widziałem, tylko tak stwierdziłem, kurde, ale po król D dwa, bo przeciwnik nie musi tego bić, co nie? No bo ja podejdę i jeszcze ja tutaj gram o wygraną, co ciekawe. Ale po ruchu skoczek D cztery tu, no musiał, wiecie, wieża G jeden. I okazuje się, że jest spoko, ponieważ przeciwnik nie ma jak mi tutaj związać tych figur. Jak przeciwnik zbije w ten sposób, no to ja mam skoczek C cztery i przeciwnik jeszcze ma kłopoty, bo może dostać jakiegoś mata albo coś w tym stylu. Także tutaj są giga kłopoty i musiałem zagrać ruch skoczek D cztery, no i po król D dwa wieża G jeden. Niestety, trzydziesty dziewiąty ruch. Bardzo często mówi się, że trzydziesty dziewiąty albo czterdziesty ruch to są ruchy, które pozbawiają nas połowy punktu, czasami całego punktu. Ponieważ ja zagrałem wieża G jeden i stwierdziłem, że zaatakuję pionka. I policzyłem, że jak przeciwnik zagra wieża F pięć, to ja może mam jakiś ruch typu skoczek D cztery i jakoś to mi się trzyma. <clears throat> Więc zagrałem wieża G jeden. I tutaj przeciwnik tak, mógł zbić. <laughs> I teraz jak ja odbiję, muszę bić skoczkiem, to przeciwnik gra wieża F pięć, ja podchodzę, ale przeciwnik zdobywa pionka i to jest raczej przegrana pozycja.
Co więcej, przeciwnik mógł zagrać po prostu król F dwa. I teraz ja nie mam gdzie się tą wieżą znaleźć. Mogę co prawda gdzieś tam ruszyć, ale wieża F pięć, no i jest tutaj bardzo dużo związań, no i mam ogromne kłopoty. Koniec końców straciłbym tego pionka, dwa skoczki nie poradzą sobie z dwoma gońcami. Ale jesteśmy tylko ludźmi i przeciwnik w czterdziestym posunięciu złapał za wieżę i zagrał ruch wieża F pięć. I policzył taki wariant. Jak ja dam szach, to przeciwnik wcale tego nie bije, tylko przeciwnik gra król F dwa. I jak ja zbiję, to przeciwnik gra goniec E pięć. I to zostało policzone. No i teraz zauważcie, wisi mi to i wisi mi to. I ja tu nic nie mogę zrobić. Ale, co ciekawe, na końcu tego wariantu ja mam ruch wieża D jeden i po biciu mam wieża D pięć i to ja wygrywam partię. Także to wszystko mogło nastąpić. Co ciekawe, ja e, grając ruch skoczek D cztery, ten czterdziesty ruch, gdzie ja miałem minutę na zegarze, ja tutaj policzyłem na szybko, że po tym, e, po tym, po tym, to co ja liczyłem, to był ruch e, skoczek G trzy. To policzyłem. I teraz, jeżeli przeciwnik zdecyduje się zbić, no to ja wygrywam. Natomiast jeżeli przeciwnik zdecyduje się zbić na G trzy, to ja policzyłem, że mam ruch wieża A jeden tutaj i ważny ruch król D cztery. Bo w tym momencie jak zagram wieża A dwa, to przeciwnik ma goniec E pięć, ale ja mam ruch król D cztery, tutaj wieża A dwa, wybijam te pionki i to jest remisik. Yy, okazuje się, że tutaj po ruchu goniec bije B siedem według komputera, białe mają wygraną. Natomiast oczywiście przeciwnik nie mógł tak skoinflipować i liczyć na to, że ja się pomylę. Także tutaj doliczył wariant, zobaczył, że po ruchu król F dwa yy, może jeszcze to przegrać. Dlatego zdecydował się tutaj zagrać goniec D cztery. Ja zbiłem, przeciwnik zbił i zaproponował remis, a ja się na niego zgodziłem. Także zremisowałem partię. Tu jeszcze się zastanawiałem, czy chcę grać tę pozycję, no bo na dobrą sprawę mamy po jednej lekkiej figurze, mam wolnego oddalonego pionka, yy, no i mogę, mam aktywniejszego króla. Ale obiektywnie rzecz biorąc, to nie jestem w stanie tego wygrać, ponieważ zawsze nastąpią jakieś wymiany, no i to, to by nic nie dało, jakby powiedział Mariusz Pudzianowski. Także jego goniec jest trochę lepszy niż mój skoczek, więc zremisowaliśmy tę partię. Były gigadymy, do końca w zasadzie nie byłem przekonany, jak to się skończy, ale skończyło się w miarę okej, ponieważ partia zakończyła się remisem. Trochę oczek zyskam, także spoko. Także, drodzy widzowie, jeżeli filmik wam się podobał, zostawcie suba, zostawcie lajka. No i widzimy się jutro znowu taką wieczorową porą, ale rundy są o godzinie szesnastej. Jeżeli ktoś z was chce oglądać na żywo, to na moim Twitchu czasami jest transmisja. Dzisiaj była, nie wiem czy będzie jutro, nie wiem czy moja, mojej dziewczynie będzie się chciało codziennie oglądać moje partie, ale jeżeli tak, to zapraszam was na Twitcha. Także fajnie, że jesteście, dzięki, że jesteście, koksami jesteście, drodzy widzowie, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!